Ten etap dotyczył projektowania akademika marzeń z użyciem obydwu podstawowych materiałów budowlanych, to jest betonu komórkowego i prefabrykacji betonowej.
Na co głównie zwracaliśmy uwagę? Właśnie na kreatywność, na niebanalność podejścia do tematu, na umiejętność użycia materiału w taki sposób, żeby on nie dominował, a stawał się po prostu tworzywem do zrealizowania swoich wizji.
Odpowiedź na pytanie, jakie szanse daje konkurs młodym studentom. Wydaje mi się, że dla studentów jest to niesamowita szansa na zetknięcie się, na zmierzenie się bezpośrednio z taką prawdziwą pracą potem w zawodzie.
Jeśli chodzi o ideę, to pojawiła się ona w związku z wyjazdem badawczym do Luksemburga w Belvalu, w rearanżowanej przestrzeni urbanistycznej pofabrycznej, w której to zostały zlokalizowane kampusy oraz placówki badawcze. Obecnie rozrasta się to na tyle prężnie, że zaczęły tam powstawać też mieszkaniówka, siedziby firmy oraz placówek do pracy studentów, więc stąd też pomysł na naszą lokalizację. Brakuje niestety pomiędzy tym centrum rewitalizowanym pewnej dozy hierarchizacji przestrzeni, gdyż Luksemburg jest bogatym państwem, co zaowocowało tym, że w centrum tej pofabrycznej struktury zaczęły powstawać bardzo odważne projekty w bardzo odważnych kolorach. I naszym pomysłem jest stworzenie takiego sparametryzowanego modularnie budynku z możliwością również akcentowania kolorystyki tej fabrycznej, czyli tych czerwieni, żółci, pewnej dozy zieleni, takiej rdzawej także, ale która by stanowiła taką strefę buforową dla przestrzeni tej pofabrycznej, a sąsiadującą z tą tkanką miasta. Jeśli chodzi o sam budynek, to został on sparametryzowany w ten sposób, że w celu osiągnięcia tej hierarchizacji opracowaliśmy proste moduły belek, które to są Na obrysie ortogonalnym zlokalizowane, czyli mamy zapewnione względy stosunkowo taniej prefabrykacji oraz oszczędności energetycznej, a do tego zdylatowane, samonośne, takie trochę w myśl personalizacji trochę niemieckich standardów budownictwa, tarasy i balkony z dodatkowymi strukturami urban farmingu, aby wprowadzić to takie jednak życie biofilne w tą strukturę urbanistyczną.